Siema, dzisiaj do naprawy mamy Samsunga 32-calowego. Telewizor się w ogóle nie uruchamia. Nawet kontrolka się nie świeci. Spójrzcie, co znalazłem. Uszkodzony element, dokładnie. Zobaczcie, co znalazłem. Uszkodzony element. Dokładnie on jest pęknięty, więc wymieniamy go. Sprawdzimy sobie też kondensatory, jak i bezpiecznik. Także co, demontujemy płytę główną. Element mamy wymieniony, jak i bezpiecznik, bo też został przepalony. Wymieniony jest na drugi. I sprawdźmy sobie, czy telewizor się uruchomi.
Zapłaciliśmy inną kwotę. Różnicę
Jak widać, telewizor działa.
Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk.
Wszystko działa, także jest ok.
Mamy na to rozwiązanie.
Także co? Trzymajcie się, cześć.
Włosów. To jest lek dla bezpieczeństwa.